Na historii siedzę, kartka zimna jak lód. W głowie pustka totalna, no po prostu cud. Nauczyciel patrzy, kręci się jak radar, a ja cicho kombinuję, robię swój sztandar. Telefon w kieszeni, mój mały przyjaciel. Jedno spojrzenie i wiem już, co dalej. W klasie szelest kartek, stres jak w sądzie, a ja spokojnie lecę, wszystko mam na względzie.
Pała już nie grozi, nie tym razem, brat. Sprytnie to ogarnąłem, jakbym robił to lat. Historia mnie nie złamała, nie posłała na dno. Skończyło się jak trzeba, poszło pięknie, poszło.
Wszyscy siedzą spięci, każdy boi się w to, a ja czuję się jak król, no po prostu to. Nauczyciel przychodzi, serce robi bam, ale kryje się tak dobrze, że nie widzi gram.
Zadania długie, podchwytliwe jak nic, ale ja mam odpowiedź, zanim zdążę się zbić. Z uśmiechem oddaję, jakby nic się nie stało, choć adrenaliny we mnie było aż za mało. Pała już nie grozi, nie tym razem, brat. Sprytnie to ogarnąłem, jakbym robił to lat. Historia mnie nie złamała, nie posłała na dno. Skończyło się jak trzeba, poszło pięknie, poszło.
Może to podstępne, może trochę zło, ale w tej szkolnej dżungli robi się to, co się da, bro. Najważniejsze, że stoję, nie topię się znów, bo pała mnie nie złapie. Nie ten dzień, nie ten ruch.
Pała już nie grozi, mam ten sprawdzian w kieszeni. Przeszedłem przez to gładko, zero stresu, zero sceny. Historia nie wygrała, nie pokonała mnie dziś. I tak właśnie to wygląda, kiedy spryt robi wynik.